W poznańskiej kolei metropolitalnej są eksploatowane dwa autobusy szynowe produkcji Newagu z serii 36 WEHD. Jest to nowoczesny autobus szynowy rozwijający prędkość 120 km na godzinę. Ma miejsce do 170 pasażerów, którzy mogą siedzieć na bardzo wygodnych, komfortowych fotelach. Pojazd wyposażono w klimatyzację, biletomaty, gniazda elektryczne do ładowania, defibrylatory oraz ekrany z informacją pasażerską. Posiada również urządzenia do osób niepełnosprawnych. Kursuje na linii Gołańcz-Poznań oraz Poznań-Wolsztyn. W tej chwili zobaczymy odjazd autobusu do Wolsztyna.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.